Cześć, z tej strony Darek. Dzisiaj chciałbym Cię zaprosić na wspólny airdrop. Mówię tutaj o airdrop, który jest prowadzony na portfelu BitGet Wallet. Moi drodzy, do podziału jest ta oto widoczna suma punktów BWB, które w drugiej kwarcie bieżącego roku 2024 zostaną zamienione na tokeny BWB na tym portfelu BitGet Wallet właśnie. Na samym początku możesz zauważyć, że to jest program partnerski ekskluzywny dla lojalnych użytkowników. O czym tutaj mowa? Zanim do tego przejdę jednak, ty i tak dostaniesz punkty i będzie możliwość zdobywania dodatkowych punktów, nawet jeśli tym lojalnym partnerem nie jesteś. Przejdźmy dalej. Mamy tutaj event period 4 April do 28 kwietnia, 4 kwietnia, 28 kwietnia. Sytuacja jest na samym początku, więc jest sporo czasu. No i o co chodzi w tych lojalnych partnerach, tak? Jeśli masz adres z takimi portfelami, z takimi chainami jak Morph, Raydium, Pendle, Bonk, Slerf, Universe and Orbiter, przepraszam za moją dykcję, to być może będziesz w stanie odebrać dodatkowe nagrody. Dlaczego? Ponieważ BitGet Wallet jest w partnerstwie z tymi właśnie wymienionymi środowiskami. No i zobaczcie, how to participate, czyli jak dołączyć do tego programu, gdzie można dostać dodatkowe nagrody. Mamy tutaj BWB Airdrop Inquiry Page. To jest strona, na której podajecie adres swojego portfela, no i na której zobaczycie, czy kwalifikujecie się na dodatkowe nagrody. Mamy tutaj też odnośnik do strony, gdzie BitGet Wallet Application możecie sobie ściągnąć na swój telefon. No i teraz, moi drodzy, zobaczcie, jeśli jesteście użytkownikami sieci Morph, tutaj macie kilka warunków, które należy spełnić, aby dostać dodatkowe punkty. Jeśli jesteście użytkownikami sieci Raydium, tutaj macie swoje warunki: Pendle, Orbiter, Universe, Loyal Users, Bonk, Slerf i tak dalej, i tak dalej. Nie będę wnikał w te szczegóły. Jeśli jesteś konkretną osobą, która jest związana z tymi wymienionymi chainami, środowiskami, portfelami, to zapraszam Cię do kliknięcia na stronę BWB Airdrop Inquiry Page i po kliknięciu zobaczysz tego typu sytuacje, to jest właśnie strona airdropu. Tutaj zobaczysz Enter U EVM Tron Solana adres EVM odnosi się do adresu właśnie na BitGet Wallet. A jeśli masz adres Trona lub Solany, który odnosi się do tych wszystkich warunków, które sobie przed chwilą bardzo szybko przerobiliśmy, wklej tu swój adres, kliknij check i od razu zostaniesz poinformowany, czy należą Ci się dodatkowe punkty, które później zamienione są na tokeny BWB. Moi drodzy, zaczynamy Newcomers Gift. Jeśli masz link referencyjny, taki link zostawię Ci pod tym filmem. Jest to mój link. Oboje dostaniemy na dzień dobry 50 punktów BWB, ale to nie wszystko. O tym jeszcze powiem, pokażę Ci, jak wygląda aplikacja i pokażę Ci, jak możesz zdobyć jeszcze więcej punktów BWB. Zapowiada się całkiem, całkiem ciekawe przedsięwzięcie, a sam wallet jest też dość obszerny, jeśli chodzi o zakres możliwości, jakie nam oferuje. Na pewno jeszcze do tego portfela wrócimy na niejednym filmie. Dzisiaj tylko pokrótce jeszcze pokażę Ci, jakie możliwości daje nam portfel BitGet Wallet. Ok, zerkamy właśnie na prezentację podesłaną mi przez jedną z osób związanych z tym projektem. Jak sami widzicie, możemy zobaczyć ilość użytkowników na całym świecie, Swap Volume, Daily Transactions, w którym roku ten projekt powstał i Mainnet Integrated, czyli ile jest tutaj mainnetów zintegrowanym z tym portfelem. Zobaczcie, że ta liczba jest bardzo wysoka. App Store Rating, oczywiście bardzo ważny, jeśli ściągasz aplikację z App Store, aby był on wysoki. Z tego, co się orientuję, to jest jedna z topowych apek, jeśli chodzi o tego typu wallet na rynku. Bardzo ciekawa sprawa. Mainnet już sobie opowiedzieliśmy, DApps ponad 20 tysięcy, Stake, GetStripe, MPC Wallet, uproszczone bezpieczeństwo Twojego portfela, NFT, oczywiście Market Insights, oczywiście Swap. To wszystko, co powinno się znajdować na kompletnym portfelu Web3, myślę, że znajdziemy tutaj na BitGet Wallet. Przechodzę już teraz do samego portfela. Pokażę Wam pokrótce, jak to wygląda zainstalowanie aplikacji, jak to wygląda w środku, gdzie znaleźć swój adres i jak rozpocząć pracę z tym airdropem właśnie, jak zdobyć więcej punktów i przygotować się na drugą kwartę obecnego, bieżącego roku na zamianę tych punktów na tokeny.
Ok, jesteśmy właśnie na Play Store. Jeśli będziesz ściągał BitGet Wallet bezpośrednio z Play Store, tak właśnie powinna wyglądać jego ikona. Ja już swój portfel pobrałem, teraz kierujemy się bezpośrednio na portfel. Ok, moi drodzy, tak wygląda świeży portfel BitGet Wallet. Aby uzyskać adres swojego portfela, klikamy na My Wallet i tutaj mamy EVM, to jest właśnie ten nasz adres naszego portfela, który można łatwo skopiować, klikając te dwa kwadraciki. Scrollujemy nieco niżej, tutaj mamy nasz BitGet Wallet Ecosystem Token, Get Ready for BWB, Airdrop in Progress, to jest ta rzecz, o której rozmawialiśmy dosłownie kilka chwil temu. Ja klikam na ten event. Ok, BWB Airdrop, timeline, moi drodzy, od 18 marca do 28 kwietnia. Taka jest data tego eventu. Jak już wspominałem, można zapraszać znajomych, aby uzyskać więcej tokenów BWB, punktów BWB, które później zostaną zamienione na tokeny w drugiej kwarcie bieżącego roku. Ja teraz klikam Claim Airdrop, klikam Signature.
Ok, moi drodzy, to jest miejsce, w którym wpisujemy nasz invite code, czyli kod polecający. Jeśli nie używasz linku, tutaj wpisujesz kod, który otrzymałeś od swojego kolegi, przyjaciela, przyjaciółki, aby dostać te dodatkowe 50 punktów BWB na samym starcie. Ja zostawię Ci link referencyjny, abyś tego kodu nie musiał wpisywać, ale jeśli go nie masz, pamiętaj, żeby go wpisać, aby dostać te 50 punktów, które właśnie teraz widzisz na ekranie. Należy oczywiście kliknąć Claim Now, aby te punkty otrzymać. Potwierdzam, że nie jestem obywatelem Stanów Zjednoczonych i klikam Claim Now. Jak widzicie, Claim Successful, czyli powinienem już otrzymać moje pierwsze 50 punktów na mój nowo utworzony BitGet Wallet.
BWB Points, jak widzicie, wszystko się zgadza, total amount, mam już swoje pierwsze 50 punktów za mój initial airdrop, czyli za ten airdrop, w którym właśnie bierzemy wszyscy razem udział. Jak powiedziałem, jest to wspólna zabawa, wspólna praca i wspólny rezultat, moi drodzy. Zapraszamy naszych dobrych kolegów, koleżanki, osoby związane z kryptowalutami, które chcą skorzystać z tej możliwości, jaką daje nam nowy portfel. No i oczywiście też mamy tutaj wspaniałe narzędzie do poruszania się po Web3. Moi drodzy, dodatkowe możliwości, o których wspominałem, zobaczcie, pierwsza z nich od razu wyskakuje nam na ekranie. Trade for 3 days, daily volume powyżej 100 dolarów lub równe 100 dolarów, żeby dostać następne 50 punktów. Tutaj już mamy naszą główną stronę airdropa, pokazującą nam nasze punkty. Zjeżdżam nieco niżej, no i zobaczcie, tutaj mamy nasz invitation code, czyli to jest ten kod, który należy wpisać, ale najlepiej posłużyć się linkiem. Invitation link należy go skopiować we wcześniej już wspomniany, doskonale znany każdemu z nas sposób i dodać ten link pod posta promującego ten właśnie ciekawy airdrop lub też wysłać naszym znajomym w prywatnej wiadomości. Osoby związane z rynkiem kryptowalut spotkały się już z tym na pewno wielokrotnie. Jeśli pierwszy raz spotykasz się z tego typu airdropem, zwróć szczególną uwagę na możliwości, jakie oferuje środowisko kryptowalut, czyli dużo, dużo darmowych na sam początek możliwości dla osób, które startują dopiero w tym właśnie środowisku, o którym teraz rozmawiamy. Patrzymy teraz na dodatkowe możliwości. Mamy tutaj swap, earn 10 points every day, 100 dolarów swap volume capped at 100 points daily, czyli można tutaj 100 do 100 punktów dziennie uzyskać za po prostu swapowanie na tym portfelu. I tutaj macie jeszcze trzecią opcję, 2 punkty for each 500 in wallet holdings, capped at 20 points daily, czyli jeśli masz 500 dolarów na swoim portfelu, możesz dostawać dziennie 2 punkty i też do 20 punktów dziennie, czyli wielokrotność tych 500 dolarów, do 20 punktów dziennie możemy otrzymywać, moi drodzy, dziennie dodatkowe punkty, które zbieramy, nie zapraszając naszych znajomych, a dodatkowe po 50 punktów dostajemy za zaproszenie oraz to, co widzicie tutaj na ekranie,
Już mam to z powrotem. 10% Referred User Point, czyli 10% z punktów, które przez nas zaproszone osoby otrzymają w tym airdropie. Moi drodzy, dużo możliwości na darmowe punkty, które później zostaną zamienione na darmowe, powtarzam, darmowe tokeny BWB. Moi drodzy, nie przeoczcie tej okazji. Kolejna wspaniała szansa, aby uczestniczyć w czymś, co może przynieść dziesiątki, jak nie setki dolarów darmowych funduszy, które potem możecie pomnożyć, grając rozsądnie na giełdzie lub inwestując je w kolejne możliwości, jakie z dnia na dzień przynosi nam nasz rynek kryptowalut. To tyle ode mnie, jeśli chodzi o wprowadzenie Ciebie do tego airdropa i wprowadzenie Cię do nowego, fantastycznego moim zdaniem portfela Web3, jakim jest BitGet Wallet. Zapraszam do udziału w airdropie, zapraszajcie znajomych, zapraszajcie kolegów, przyjaciół i entuzjastów naszej niszy. Dzięki za Twój czas. Do zobaczenia na kolejnym wideo. Cześć.